I cięcie. Nie, nie wyszło mi. Dzień dobry panowie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ten piękny czwartkowy poranek.
Słoneczny.
Tak jest, jesteśmy przed e, ekscytującym wydarzeniem sobotnim. E, przyjeżdżają do nas mistrzowie Polski. Co wiemy o swoim przeciwniku? Panie trenerze.
Najwyższa światowa półka. Yy, jeden z faworytów wielu ostatnich sezonów do zdobycia Ligi Mistrzów. Wielokrotny mistrz Polski, osiemnastokrotny mistrz Polski, z czego ostatnich dziesięć tytułów, o ile się dobrze, o ile dobrze się orientuję.
Okej, a Miłosz?
Wielu kolegów y, byłych, znaczy byłych, obecnych ciągle. Y, wielu ludzi, którzy dawali y, motywację do treningów. No i, i jedna z najwyżej jakościowych drużyn w Europie.
Mhm.
Mhm.
Oglądaliście wczoraj mecz? Co jakby możemy wyciągnąć z tego meczu? Czy nam coś mówi to zwycięstwo z P S G przed naszym meczem z nimi?
Ten mecz tylko potwierdza moje słowa, że to jest absolutny światowy top.
No bo to wyglądało tak jakby, no nie wiem, no najlepsza drużyna w Francji, która na co dzień się bawi w swojej lidze, no jakby no nie miała w ogóle podejścia do, do naszych mistrzów.
Zagrali, zagrali kapitalne spotkanie. To jest poziom, na który ich stać, plus wspaniała kielecka publiczność, która niosła ich do, do zwycięstwa w trakcie meczu i, i, i wszystko, wszystko to się zgrało w taki sposób, że odnieśli przekonywujące e, zwycięstwo nad, nad taką drużyną jak Paris Saint-Germain. I w dodatku zwycięstwo, które, które w żadnym momencie nie było zagrożone.
Mhm. A jak Miłosz, bramkarze ci się podobali?
Niestety nie obejrzałem meczu.
Aj, widzisz.
Y, Rudy zapomniał przynieść mi kabel H D M I. Miałem problem z włączeniem.
Dobra, to będziesz w bloopersach tak zwanych.
Ale samo wrażenie, jakbyś mógł miał powiedzieć.
No, dla mnie no to niesamowicie. Byłem, tak kurczę, myślałem właśnie, jak ten mecz będzie przebiegał, ale czytałem i oglądałem powtórkę, to właśnie Znaczy powtórkę, taki krótki skrót i widziałem, że tam cały czas było pod kontrolą, więc no to jest niesamowite, że z drużyną, która ma tak wiele gwiazd, grać pod kontrolą sześćdziesiąt minut i nie dać im w ogóle szans myśleć o zwycięstwie, to jest no coś niesamowitego.
A co my właśnie możemy wyciągnąć dla siebie z tego spotkania? Czy Vive przyjedzie do nas bardzo, będą bardzo zmęczeni?
Mm.
Tak, na pewno, na, na pewno będą zmęczeni, bo taki mecz przez sześćdziesiąt minut zostawia no, w każdym organizmie ślad.
Podekscytowani tym na pewno zwycięstwem?
Fizycznie, mentalnie też trochę powietrze na pewno z nich zejdzie, no bo nie oszukujmy się, to, to był ich główny cel teraz przed, przed tą przerwą kadrową. No, Vive nie musi się wznosić na, na taki poziom, jak zagrało przeciwko Francuzom, żeby odnieść zwycięstwo w naszej lidze, więc e, takiego meczu nie powtórzą, aczkolwiek no wiadomo, będą zdecydowanym faworytem tego spotkania i przyjadą tu po prostu po trzy punkty z takim nastawieniem. Będzie pewnie wiele zmian w składzie, bo e, liderzy zespołu grali przez praktycznie sześćdziesiąt minut, więc nie spodziewam się takiego samego składu, jaki wyszedł na Francuzów, to jest normalne. E, natomiast e, przyjedzie do nas absolutna drużyna z, mówię, z światowego topu, co wczoraj potwierdzili.
Panowie, taka mała zagadka na początek. Na przestrzeni lat drużyna z Kielc miała co najmniej kilkadziesiąt nazw. I czy jesteście wspólnymi siłami w stanie wymienić chociaż kilka z nich?
Jestem pewny, że sam trener wymieni wszystkie.
No ty już na pewno jedną znasz.
<laughs> Ale... Eee, no to Iskra Kielce.
Nawet dwie.
Już w sumie zapomniałem, o czym wczoraj rozmawiałem.
No dobrze.
Już tą wczorajszą nazwę zapomniałem, ale wiem, Vive Targi Kielce, Vive Tauron Kielce, obecnie P G E Vive Kielce, Łomża Vive Kielce obecnie.
Mhm.
No i chyba tyle, jak pamiętam. Ja.
A Mariusz?
Z historycznych jeszcze był sponsorem tytularnym firma Strzelec, firma Lider Market.
Tak.
E, nie wiem, czy czasami nie pojawiał się Lewiatan w nazwie, aczkolwiek to jest duży sponsor wspierający kielecką dru- drużynę od wielu lat.
Od zawsze, no.
Natomiast nie wiem, czy nie było jakiegoś epizodu, gdzie pojawił się nawet w nazwie, aczkolwiek tu, tu, tu już chyba nie.
Takiej informacji nie
Natomiast Strzelec,
A kolo...
posiadamy, no.
Strzelec i Lider Market na pewno pojawili się w tej
A
Tak.
nazwie.
Koloporter był czy nie?
Nie, Kolporter, Kolporter tylko chyba kobiecą piłkę ręczną sponsorował.
Bo czy to chyba ko... czy chyba kobiety? Okay.
A jeszcze była jedna nazwa, zaraz po Iskrze.
Tak?
Taka królewska.
Książęca.
Korona.
Korona Kielce.
O.
O, no tego nie wiedzieliśmy.
E, drugie pytanko jest, ile razy drużyna z Kielc zajęła drugie miejsce w polskiej lidze?
Z historii myślę, że trener może się wypowiedzieć.
Osiemnastokrotni mistrzowie to wiem.
To by było proste.
Mm, to by było proste, natomiast e, srebrnych medali stawiam, że dwa.
Blisko.
To trzy.
Trzy, no. Ostatni raz w dwa tysiące jedenastym roku. E, a mm, ile razy byli w Final Four Ligi Mistrzów?
Cztery?
Wenta i trzy razy talent, tak.
Cztery, tak jest.
Trener Wenta i trzy razy talent.
Trzy razy talent.
A czy y, orientujecie się albo pamiętacie mm, i czy potraficie wymienić wszystkich zagranicznych trenerów e, Łomży Kielce?
Wszystkich zagranicznych.
Tak, których mieli. Ilu ich było?
Mhm.
Na przełomie lat.
Ja znam jednego.
Bo ile talent już jest?
Talent od, od,
Sześć, szósty albo siódmy. Siódmy chyba.
Coś takiego, no.
od stycznia dwa tysiące czternastego roku.
Okej, no to przed jeszcze kilku tam było.
Yy, tak, były gracz, były gracz yy, trener Malinowski na pewno.
Tak. To jeden.
A, Sasza Litowski, tylko...
Sasza Litowski był trenerem, tak, dobrze.
Tak, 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 tak.
Czyli dwóch. Talant jest trzecim obcokrajowcem i w takim razie kogoś nam jeszcze brakuje, tak?
Tak. Gennady.
A Gennady Kamielin, dokładnie tak.
Tak. E, Pytanie teraz do Mariusza, później do Miłosza, to samo. E, Który zawodnik z Kielc e, jest dla ciebie, według ciebie najlepszym, z którym grałeś i dlaczego?
Ja pierwszy, tak?
Dokładnie. Oprócz pana Mateusza Jachlewskiego.
Oprócz pana Mateusza Jachlewskiego, to moim zdaniem jest to Aleks Dujszebajew.
Tak. Dlaczego?
Ze względu na jakość, ze względu na odpowiedzialność, którą bierze na siebie w wielu trudnych i, i takich strategi- strategicznych z perspektywy prowadzenia meczów momentach i na to, jakim jest liderem na boisku.
Mhm. A Miłosz?
Z mojej pozycji myślę, że Sławek, Szmal, a zawodników.
Mhm.
Jak tak myślałem, to właśnie Alex i myślę, że na skrzydle Blaż Jans, bo, bo był prze bardzo skuteczny i grał dobrze na drugim, na drugiej pozycji w obronie. I był bardzo, bardzo szybki i dynamiczny.
Okej. Okay. Mariusz, grałeś wielokrotnie przeciwko Kielcom.
Ty, Miłosz, masz przed sobą w sobotę swój jakby pierwszy raz, kiedy wystąpisz przeciwko swojej pierwotnej drużynie. Czy istnieją jakiekolwiek słabe strony, które znamy i będziemy mogli wykorzystać w sobotę?
Nie, nie posiada ta drużyna słabych stron, takich, które moglibyśmy w jakiś specjalny sposób wykorzystać. Żeby utrzymywać się od tylu lat na tak wysokim poziomie, to, to, to musi być to drużyna kompletna. E, jedyne, co mi przychodzi do głowy, to, to po prostu zmęczenie zarówno fizyczne, jak i mentalne tym spotkaniem, który, które mieli do rozegrania wczoraj. Natomiast e, nie sądzę, żeby aż tak znacząco e, poziom drużyny się obniżył. Nadal, e, nadal będą prezentowali bardzo, bardzo wysoki poziom sportowy.
Trener Dujszebajew według mnie no, potrafi zmotywować na każdy mecz, na każdego przeciwnika drużynę i to, że wygrali właśnie wczoraj z Paryżem, myślę, że no, trener będzie chciał <laughs> dalej pokazywać swoją wyższość w lidze i chłopaków zmotywuje, a może chłopaki tak świętują jeszcze ten Paryż, że do soboty, do soboty będą tylko myśleć o tym, no bo tak innych, innych słabych stron nie widzę.
Czy w słowniku trenera Dujszebajewa istnieje słowo w ogóle odpuśćmy? Coś odpuśćmy, ten mecz odpuśćmy, tą zagrywkę od...
Akcje marketingowe.
Nie, <laughs> nie ma czegoś takiego.
Nie ma.
W wakacje można odpuścić po prostu, ale tylko wtedy. Wtedy jak jest przerwa, to tak jak zawsze powtarzam, jeżeli gramy na sto procent, bawimy się na sto procent i odpoczywamy na sto procent.
A jakbyś na przykład, Mariusz, miał mi, mi takiemu laikowi, jeżeli chodzi o piłkę ręczną, gdzie dopiero się tego wszystkiego uczę, miałbyś mi przedstawić osobę trenera właśnie Talanta. Jakby ja wiem, że on jest bardzo ekspresyjny, wybuchowy, ale jakim on jest człowiekiem, tak poza środowiskiem sportowym, jak miałeś okazję go poznać?
To powiedziałbym, że wbrew pozorom i mało ludzi mi wierzy, jest bardzo ciepłym człowiekiem, bardzo rodzinnym, bardzo przyjacielskim, dbającym o, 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 o przyjaźnie, utrzymującym kontakt i, i osobą, która nieważne o której godzinie do niego zadzwonisz, zawsze ci pomoże w jakimkolwiek temacie.
Czy trener właśnie Talant jest trenerem, który potrafi wycisnąć maksimum możliwości ze swoich zawodników? Panie trenerze?
Myślę, że tak. Zdecydowanie ja też jestem tego przykładem, bo do momentu, do momentu, aż nie trafiłem pod jego skrzydła w dwa tysiące jedenastym roku, dziesiątym, przepraszam, w dwa tysiące dziesiątym roku, nie sądziłem, że będę w stanie grać na takim poziomie, jeżeli chodzi o, o, o występy w Lidze Mistrzów, Final Four, finał Ligi Mistrzów i tak dalej, że nie, nie, nie po prostu mm, Nie będę gotowy do takich wyzwań, natomiast w krótkim czasie, po mocnej, intensywnej pracy właśnie z e, indywidualnej też e, z trenerami Dujszebajewem i Raulem, e, to mówię, wzniosłem się, można powiedzieć, na wyżyny swoich umiejętności i, i nie jestem jedynym przykładem. Było wielu zawodników, już nie mówię o, o, o gwiazdach, które były ściągane w międzyczasie, ale o zawodnikach, którzy wyróżniali się gdzieś w lidze, przychodzili do, do Ciudad Real czy do Atletico Madryt później, czy potem już w trakcie pracy w Kielcach i ci zawodnicy naprawdę wchodzili na, na kolejny poziom. Właśnie dzięki temu, jak trener Dujszebajew potrafi pracować indywidualnie z poszczególnymi zawodnikami.
A ty, Miłosz, jakie masz zdanie na ten temat?
Mm, trener Dujszebajew zawsze mówił, że nie zna się na bramkarzach, ale to właśnie on dał mi jakby szansę e, pierwszy raz pokazać się wyżej i za to jestem mu mega wdzięczny, a opowiadał mi bardzo dużo razy o, o tym, jak wychowywał i trenował e, Aleksa i Daniela. Mówił właśnie, że zostawał często z nimi po treningu, e, często z nimi indywidualnie pracował, no i, i, i Aleks, jak i zarówno Daniel teraz grają na najwyższym poziomie, są razem w Kielcach i trzeba trzymać tylko za nich kciuki.
A jakbyś na przykład był w, w, w takiej sytuacji, że właśnie to ty masz razem pracować w jednej drużynie ze swoim tatą, jakbyś miał do tego podejść? Chciałbyś w ogóle?
Nie wiem, jest to ciężkie pytanie. Mm, I tato w ogóle nie, <laughs> nie zna.
Czy to jest, nie jest jakaś większa presja wtedy?
Nie wiem, nie wiem, naprawdę nie wiem. Nie wiem, jakbym się do tego odniósł. Nigdy nawet nie rozmawiałem o tym z Aleksem czy z Danielem. Więc... Ale nie wiem, czy bym chciał trenować, żeby mój tato był trenerem. Wiem, że oni trenowali już od najmłodszych lat razem, więc oni są do tego przyzwyczajeni, a, a ja nie wiem, jakbym y, do czegoś takiego był przystosowany.
Okej. Okej, panowie, sobota, godzina dziewiętnasta. Jak będzie o tej godzinie? Co tam się wydarzy? Co byśmy chcieli?
Sami jesteśmy tego ciekawi, więc yy, jeżeli chcą się Państwo przekonać na własnej skórze, zapraszamy do, do hali na W F-ie, sobota o dziewiętnastej. Wspierajcie nas tak, jak to robiliście do tej pory.
Dopingujcie, trzymajcie kciuki. Pozdrawiamy.
No dziękuję panowie bardzo.
Dziękuję.
Bardzo sympatyczne to było spędzenie czasu.
Dziękujemy.
Także jest dobrze.
Dziękujemy panowie bardzo.
Dzięki. Uczymy się na błędach. Dzięki.